Siemano, wariaty, że jesteśmy w Warszawie, no bo lecimy na meczek Polska-Portugalia. Lecimy teraz do Galerii Młociny. Jesteśmy w Galerii Młociny. Przyjechaliśmy sobie tutaj do Primarka, bo stara potrzebuje czegoś.
Zakupki! Mateusz musi kupić nakładkę do obiektywu, bo jak wsiadaliśmy do metra, to mu spadło.
Ta, bez kitów. I jeszcze spadła do wagonu w metrze i jeszcze tak się niefortunnie odbiła, że wpadła pomiędzy wagon a tory i przepadła ta zaślepka od obiektywu. No ale to dużo nie kosztuje, więc nie ma lipy. No, jakiś stary dziad, kurwa, rowerem musiał się przetransportować, akurat jak ja wchodziłem. Zaślepkę do obiektywu udało się kupić, 25 ziko, więc już mamy <clears throat> na zero i teraz wchodzimy do Primarka. Jest 13:33, zobaczymy, o której wyjdziemy.
Ale to trzeba coś pod tą.
14:15, wyszliśmy z Primarka. Dobra, wyszliśmy z Galerii Młociny, Galeria Młociny. Lecimy na metro i jedziemy do hotelu się ogarnąć i potem na jakąś szankę, coś takiego. Jesteśmy, widzowie, już pod hotelikiem. Dojechaliśmy sprawnie, wszystko elegancko. Z kalafą. Dzień dobry. Mieliśmy rezerwację. A mogę kartą zapłacić? Jasne. Super, dziękujemy. Siema, siema, wariaty. Nie, z tym obiektywem, człowieku. Zajebiście. Proszę, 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 proszę. No mamy pokoik. Dobra, zameldowaliśmy się, jesteśmy w pokoju i co?
Idziemy jeść!
Idziemy sobie zjeść indyjską knajpkę. Teraz znaleźliśmy o niepodal, więc zabierzemy was ze sobą.
Idziemy, bo głodna kobieta to zła.
Nie możesz tego słuchać, bo się w ogóle nie widać tutaj. O.
Bo jestem szybka.
<laughs> Teraz ty masz takie coś, że ja gadam bardziej trochę od sensu, opowiadam, a ty gadasz...
Bo jestem głodna.
A ty coś produktywnego powiedz.
Bo ty mówisz, że nie zdążymy, nie zdążymy. Ja ci mówię, że zdążymy spokojnie, z palcem.
No ale jest 15:43, a mecz zaczyna 20:45, musimy być tak godzinkę szybciej. Kurde, zimno jest, mogę wziąć tą kamizelkę. No ale co, no idziemy sobie na indyjskie żarcie, tutaj nieopodal, bo znaleźliśmy fajne. Co, zjemy butter chickenka, co? Jakiegoś. I zobaczymy.
Masal? Tiki masal pan?
<laughs>
Pani? Pani? Tiki masala? <laughs>
Dobra, lecimy.
Jesteśmy w indyjskiej knajpce. Zamówiliśmy sobie, ja sobie zamówiłem tiki masala na ostro, z chlebkiem naan, z ryżem i mango lassi i piwko do picia. A ty co wziąłeś? Dobra, chicken.
Butter chicken. Dziękuję bardzo.
No, dobra, cytrusowe.
Ale to już gorzkie.
Gorzkie? Gorzkie, mało. Gorzkie. Ja wziąłem. Super, dziękuję. I twoje lepsze.
Tak.
No, spróbuj sobie.
Dziękuję bardzo.
Ja lubię takie twoje że
No, takie będziemy mieć w domu.
Z takim, jeszcze mógł być wyższy ten mecz trochę.
Takie mango?
No jakieś tam cytrusowe, no mango ma coś, nie wiem. A twoje lepsze, no. Zdrówko. Zobaczyć.
I jeszcze zanim się przygotują danie, to zajmie jeszcze z 5 minutek na czas oczekiwania.
Okej.
Mam dla Was papadamsy. To są indyjskie naleśniki grochowe, chrupiące. I zaraz jeszcze przyniosę sosiki, dipy do tego.
A taki...
Sosik zielony z kolendry i mięty i imbiru i czerwony z tamarandowca.
Mhm.
O, dziękujemy.
Okej, dziękuję bardzo.
To jest efekt kamery.
Dzień dobry, witam.
Dobre to.
Tak?
No, to smakuje jak coś, nie wiem, co jedliśmy na 100%. Bardzo podobne. Jak prażynki trochę, o, jak prażynki.
Mamy. I z ryżem basmati.
Ale czuć taką przyprawę ich, nie?
Ja nie wiem, ja nie wiem.
To jeszcze raz powtarzam. Mamy tutaj butter chicken standardowy na miejscu, masala powiększona na miejscu, z kurczakiem, z placków czosnkowe jedne i dwa ryże dla Was.
Widzisz, kamera działa. Tak, zaraz pójdziemy gdzieś jeszcze. O.
I na wynos lawaty z
Widzowie, to dzięki wam, dzięki wam.
To już mamy danie główne, pieczywko w wersji czosnkowej. To talerzyki zabieram?
Tak.
Tak.
Dobra. Nie wasze smaki trochę?
Nie, dobre, dobre.
Spróbowaliście.
Zostawiliśmy miejsce na...
Soczewicowe na danie główne.
Tak jest.
Butter chicken, pomidorowo-maślany sos z orzechami nerkowca, tikka masala, kolendrowo-cytrynowy, już pikantniejsza wersja i ryż basmati.
Super.
To zabieram już ewentualnie.
Tak,
Tak.
Dobra.
dziękujemy bardzo.
A jak wam zabraknie pieczywka albo ryżu, też można przygotować jeszcze
Pewnie.
Dobra.
jedną porcję.
Dziękujemy.
I?
Widzowie, przyszło jedzonko. Właśnie tutaj chlebek naan. Tutaj mamy masala, ryżyk basmati. Tutaj jest butter chickenik. Co to jest? Chlebki naan z czego? Z grochu?
Z ciecierzycy.
O, nadepnęłam, o Jezu. Dziękujemy, do widzenia. No widzowie, powiem wam to.
Ona mnie zszokowała, ja nie wiedziałam, co ja mówić, a ty no, dopiero zaczynała. Ty w ogóle masz coś na tym YouTube?
No mam parę filmików tam jakichś takich dziwnych. Z Hamburga i w ogóle takich przebitek.
I ładny gołąb.
Ładne?
Zobacz, taką głowę ma białą, takie skrzydełka tam białe. Dziwny taki, ładny. Dobra, idź, szczurze.
Terrorystka gołębi.
To szczury.
<clears throat> Warszawskich. Prawda, latające szczury. No widzowie, tak, powiem, byliśmy w restauracji indyjskiej Mandala na warszawskim Mokotowie.
Naszego gdańskiego Mama Indii nie przebija, ale też było bardzo, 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 bardzo dobre.
To prawda. To prawda, było bardzo dobre. No Mama Indii myślę, że troszeczkę lepsze, ale pani nam tutaj zaoferowała jutro śniadanko za barter, tak, więc polecamy, polecamy. Nie no, jedzonko bardzo dobre w sumie. Ja wziąłem tikka masala, ty wziąłeś butter chickena i no...
Jestem pipka z ostrością, więc niestety <laughs> ja tylko butter.
Że co?
Co ja miałam? Butter masala? Nie.
Nie, butter chicken.
Butter chickena. Ja tylko butter chickena.
No.
Ja nie toleruję ostrego niestety.
No i chlebki na dobre, mango lassi, zajebisty, najlepsze mango lassi chyba jakie piłem.
I pierwszy raz się spotkałam w indyjskiej restauracji, że mieli chlebki nan z innych mąk niż pszennej. Z ciecierzycy jadłam.
No.
Żółte takie. Wyglądało, jakby curry było dodane.
No najlepsze mango lassi jakie piłem, bo piłem też w Hamburgu, piłem w Mama Indii, piłem jeszcze... Gdzie piłem? Nie wiem gdzie jeszcze piłem, ale no najlepsze mango lassi, zajebiste było. Jedzonko też, no tak myślę, ocenka w skali 8,5, ja właśnie myślałem nad 7,5 albo 8.
8,5 ja bym dała.
Ja to jak ty dajesz 8,5, to ja daję 8.
Było blisko do... No było blisko do Mama Indii, ale no zabrakło. Troszeczkę. No Mama Indii to jest... O Jezu, to jest takie... <gasps> Masełko.
Aż takie. Teraz zmykamy do pokoju, ogarnąć się szybko.
Nie jest bardziej rzetelna.
Dlaczego?
Bo ja jem <laughs> zawsze to samo.
No ja też brałem tikka masala zawsze tak.
Tak? A ja mam wrażenie, że ta smakowała zupełnie inaczej niż co Mama Indii.
Nie, mi się wydaje, że tak samo, bardzo podobnie. Czy w Mama Indii było dużo więcej przypraw i to było czuć bardziej, a tu było takie bardziej z Płaszczony ten smak, ale też było bardzo dobre. No więc jak najbardziej polecamy, miła obsługa. Poleciliśmy nasz kanał, więc pozdrawiamy panią. Tutaj dziękujemy za jedzonko i pozdrawiamy. Lecimy do hotelu. Outfit check na mecz Polski. Tutaj Niuniek ubrany Manchester United. Koszulencja.
Tak, bo Cristiano grał kiedyś w Manchesterze.
Koszuleczka Polski. I co? Lecimy na meczyk. Ile Cristiano dzisiaj bramek strzeli?
Jedną albo dwie. Ogólnie obstawiam wynik 3-1.
3-1.
Mhm.
No ja myślę, że będzie wynik 1-1. No myślę jakiś Piotr Zieliński, no i Ronaldo z karnego. No liczę na to, że bramkę strzeli Cristiano, nie? No to dzisiaj liczymy. Dobra, będziemy update'ować. Pozdro.
Ty masz wieczór?
Zawsze tak robię, że jak wychodzę z pokoju i jak kończę wyjazd, to zawsze otwieram okno, żeby te smrody moje wywiało, <laughs> żeby babeczka się nie dusiła. <laughs> Siemaneczko, wstaliśmy sobie po meczyku, fajny. Klaudia trafiła wynik, jaki był?
3-1. Mogłam obstawić. Był 12 kurs. Jakbym obstawiła dychę, to bym miała 120 zł, a jakbym obstawiła 100, to bym miała 1200.
No. Oczywiście Ronaldo zrobi sui, więc bardzo się cieszę, fajnie było go zobaczyć na żywo. Pierwszy i pewnie ostatni raz. I co, teraz wstaliśmy sobie, idziemy sobie na śniadanko i potem sobie pochodzimy po Warszawie, idziemy jeszcze do piekarni bezglutenowej, tak?
Tak, po chlebek jakiś dobry, jakąś cynamonkę, jakąś może drożdżówkę zjemy. I bardzo jest brzydka pogoda, bo pada deszcz.
No niestety. No a potem zawijamy do Gdańska na chatę.
Wziąć bilety?
No zaraz, no już idziemy. Ciekawe, czy będziesz wiedziała, jak skasować bilet w autobusie. Taki elektroniczny.
No musisz na ten.
Na co?
Kod QR?
No. Byliśmy sobie na śniadanku w greckiej Kalibera, sorry, Kalimera. Opowiemy tak, nie? Krótko, zwięźle i na temat. Chujowe, czy chujowe, no słabiutkie bardzo śniadanko. Sporo dosyć kosztowało, bo 5 dyszek z soczkiem i z herbatką albo z kawką. No lipa, lipa strasznie. Ja wziąłem sobie gofra z pastą jajeczną, kolą i z pomidorkami cherry, no to kurde, bardzo słabiutkie, przeciętne. Serniczek bardzo dobry, z musem z malin. Szarlotka taka ujdzie w tłoku. A ty co wzięłaś?
Ja wzięłam omleta ze szpinakiem, chipsami z boczku, z pomidorkami.
Dramat.
Lipa, lipa. No nie polecamy. Moja ocenka to 3 na 10, a twoja?
2.
2 na 10. A teraz sobie lecimy na maczę spróbować, bo w sumie no nigdy nie piłem matchy, oprócz tej z maka, z kolaboracji z matą, co była. No a tamto to był szczok jakiś, a zobaczymy, czy taka prawdziwa matcha dobra jest. I lecimy do Moja Matcha. Zamieszamy sobie. Jak ja mleko wziąłem bez laktozy.
No.
No dobra to. Nie wiem, takie... No czym pire z banana, wzięliśmy bananowe. No mleko bez laktozy. No spoko. Takie, ale takim, nie wiem, owsiane czuć, nie wiem, taką owsianką trochę smakuje.
Ale jak to smakuje?
No jak owsianką, no.
Owsianką?
No nie wiem, owsianką, dla mnie owsianką spróbuj.
Boję się, że się zżygam.
Nie, no dobre to jest.
Nie jest złe,
A weź tam głębiej słomkę wsadź i ten, bo na dole jest taki...
ale nie, to nie dla mnie. Ale w ogóle strasznie tam śmierdzi. Tą maczą i sushi.
Jakim sushi.
No ta macza tak pachnie jak sushi i wszędzie jest tą maczą jak sushi.
No i moja owsianka trochę smakuje.